Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego niektóre kobiety zdają się przyciągać mężczyzn niemal magicznie? Nawet jeśli, obiektywnie rzecz biorąc, nie są najpiękniejsze, najseksowniejsze, ani najbardziej idealne według współczesnych standardów. Dlaczego on nie może przestać o niej myśleć, mimo że na pierwszy rzut oka nie ma w niej niczego wyjątkowego? To pytanie, które zadaje sobie wiele z nas. Szukamy odpowiedzi w poradnikach, zmieniamy wygląd, uczymy się sztuczek flirtu, a jednak sekret pozostaje nieuchwytny. Carl Gustav Jung, jeden z ojców psychologii głębi, powiedział kiedyś, że to, co naprawdę nas do siebie przyciąga, wcale nie jest fizyczne. To coś znacznie głębszego. To energia psychiczna, niewidzialna siła, która łączy nieświadome części dwóch różnych osób. To właśnie ta energia sprawia, że w obecności jednej osoby czujemy się jak w domu, a przy innej odczuwamy niezrozumiały dystans. A teraz posłuchaj uważnie, bo to, co za chwilę usłyszysz, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz męskie pragnienie i mechanizmy przyciągania. Być może odkryjesz klucz, którego szukałaś przez całe życie. To, co tak naprawdę pociąga i fascynuje mężczyzn, to nie jest tylko ciało kobiety. To coś znacznie bardziej ulotnego i potężnego. To jej obecność. Obecność to nie jest coś, co da się zmierzyć linijką, ubrać w najmodniejszą sukienkę czy sztucznie odtworzyć poprzez wyuczone gesty. To wewnętrzna cisza, która potrafi powiedzieć więcej niż 1000 starannie dobranych słów. To jest ten specyficzny sposób, w jaki patrzysz na świat, zanim jeszcze cokolwiek powiesz. To po prostu sposób, w jaki jesteś, tu i teraz. Prawdziwa kobiecość, ta autentyczna, nie musi desperacko walczyć o atencję, ona ją naturalnie generuje niczym słońce, które po prostu świeci. Jung nazywał ten wewnętrzny, kobiecy pierwiastek w psychice mężczyzny archetypem animy. To właśnie anima jest tym wewnętrznym obrazem kobiecości, który każdy mężczyzna nosi w swojej nieświadomości. Kiedy spotyka kobietę, której energia rezonuje z tym jego wewnętrznym archetypem, budzą się w nim najgłębsze emocje. To tak, jakby jego dusza rozpoznała swoją drugą połowę. Budzi się jego pasja, jego tęsknota, a nawet jego cienie. Wszystko to, co ukryte głęboko pod powierzchnią codzienności. Widzisz, większość z nas została nauczona, że mężczyzn pociąga przede wszystkim to, co widoczne na zewnątrz. Perfekcyjny wygląd, olśniewający uśmiech, idealna figura. Oczywiście estetyka ma znaczenie, ale to tylko powierzchowna warstwa. Prawda jest o wiele, wiele głębsza. Mężczyzn ostatecznie przyciąga to, co czują przy tobie, a nie tylko to, co widzą w tobie. To uczucie bezpieczeństwa, intrygi, spokoju lub ekscytacji. To jest prawdziwy magnes. Kiedy kobieta jest głęboko połączona z własnym wnętrzem, kiedy w pełni akceptuje zarówno swoje światło, jak i swoje cienie, jej energia staje się niemal hipnotyczna, magnetyczna.
Nie musi nic robić, aby przyciągać. Jej samo istnienie staje się zaproszeniem. To właśnie wtedy mężczyzna nie potrafi się od niej oderwać, nawet jeśli jego racjonalny umysł kompletnie nie rozumie, dlaczego tak się dzieje. Czuje, że obcuje z czymś autentycznym i kompletnym. Pomyśl o tym. Kiedy kobieta przestaje kurczowo próbować być miła, grzeczna, łatwa do zaakceptowania i po prostu pozwala sobie być sobą, w swojej prawdzie, w swojej autentycznej mocy, mężczyzna podświadomie czuje, że ma do czynienia z czymś prawdziwym. A w dzisiejszym świecie pełnym masek, filtrów i wyuczonych ról, prawda i autentyczność stały się największym luksusem. Prawda zawsze przyciąga, bo jest rzadkością. Jung mawiał, że to, co świadomie wypieramy, i tak kieruje naszym życiem, ale robi to z ukrycia, z cienia. Kobieta, która zna swoje własne cienie, swoją złość, swój smutek, swoją dzikość, nie boi się ani swojej zmysłowości, ani swojej wewnętrznej ciszy. Staje się dla mężczyzny lustrem, w którym on może zobaczyć swoje własne, nieuświadomione pragnienia i części siebie, których dotąd nie znał. To jest fascynujące i pociągające na poziomie duszy. Ale uwaga, to bardzo ważne. To nie jest żadna gra. To nie jest technika manipulacji, którą można wyćwiczyć. To jest autentyczna świadomość. To subtelna, głęboka znajomość samej siebie. Kiedy kobieta wreszcie zrozumie, że jej prawdziwa siła nie tkwi w tym, by na siłę zdobywać mężczyznę, ale w tym, by być w pełni i bezwarunkowo sobą, zaczyna emanować czymś, czego po prostu nie da się zignorować. To energia, która mówi: jestem kompletna sama w sobie. Prawdziwe, głębokie pożądanie mężczyzny rodzi się w momencie, gdy kobieta przestaje być dostępna dla wszystkiego, co tanie i powierzchowne, kiedy przestaje gorączkowo szukać potwierdzenia swojej wartości w oczach innych, a zamiast tego zaczyna czerpać i emanować pewnością płynącą prosto z jej wnętrza. To właśnie wtedy mężczyzna zaczyna ją widzieć zupełnie inaczej, nie jako kolejną ładną twarz, ale jako zjawisko, bo mężczyzna wbrew pozorom i stereotypom na najgłębszym poziomie pragnie kobiety, która nie potrzebuje być przez niego pragniona, żeby czuć swoją wartość. To paradoks, ale właśnie taka niezależność emocjonalna jest niesamowicie pociągająca. I nie, nie chodzi o to, by udawać chłód, grać niedostępną czy być obojętną. To znowu byłaby tylko gra, kolejna maska. Chodzi o autentyczny wewnętrzny spokój, o poczucie pełni. Kobieta, która potrafi zatrzymać energię w sobie, która nie rozdaje swojej uwagi i emocji każdemu na prawo i lewo, staje się jak fascynująca tajemnica, którą mężczyzna pragnie odkryć krok po kroku. To właśnie ta energia, subtelna, skupiona wewnątrz, ale niezwykle silna, sprawia, że on czuje się jak zdobywca, choć w rzeczywistości to on został zdobyty przez jej magnetyczną obecność.
Jak już wspomniałam, Carl Jung wierzył, że każdy mężczyzna nosi w sobie nieświadomy obraz kobiety, który odzwierciedla jego duszę, jego animę. Gdy na swojej drodze spotyka kobietę, której energia idealnie rezonuje z tym wewnętrznym obrazem, jego nieświadomość rozpoznaje ją na długo przed tym, zanim jego rozum będzie w stanie to wszystko wyjaśnić i zanalizować. I to właśnie wtedy, w tym momencie rozpoznania, rodzi się prawdziwa, głęboka fascynacja. Nie przez słowa, nie przez wygląd, ale przez energię, która jest zgodna z jego własną głębią. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego on nagle zniknął, dlaczego nie poczuł tego czegoś, choć wydawało ci się, że wszystko robisz dobrze, odpowiedź może być prostsza niż myślisz. Prawdopodobnie nie chodziło o ciebie, o to, jaka jesteś. Chodziło o to, jak bardzo byłaś w zgodzie z własnym, autentycznym wnętrzem, gdy byłaś z nim. Bo mężczyzna na poziomie intuicji doskonale wyczuwa, kiedy kobieta się stara, zamiast po prostu być. Pamiętaj, nie musisz być idealna. Wystarczy, że będziesz prawdziwa. A teraz chcę, żebyś na chwilę zatrzymała się i w ciszy zadała sobie jedno, bardzo ważne pytanie. Czy żyję tak, jak naprawdę czuję w głębi serca, czy może żyję tak, jak oczekują inni, żebym czuła? Jeśli czujesz, że te słowa dotknęły czegoś ważnego w tobie, że coś w tobie zarezonowało, zostaw proszę komentarz poniżej. Napisz proste zdanie. Chcę być energią, której nie da się zapomnieć. Bo to właśnie od tej wewnętrznej decyzji, od tego postanowienia zaczyna się cała twoja przemiana. A jeśli chcesz zrozumieć więcej o tym, jak działa męska i kobieca psychika według Junga, jak odnaleźć swoją wewnętrzną moc i autentyczność, kliknij przycisk subskrybuj. Obiecuję, że ten kanał nie jest tylko kolejnym miejscem w internecie. To przestrzeń, w której kobiety odzyskują swoją prawdziwą, magnetyczną moc. Dziękuję, że tu jesteś i do zobaczenia w następnym filmie.